To przede wszystkim gratuluję Tobie najnowszego pokazu. Powiedz, jaka to była kolekcja?
Jeszcze emocje siedzą w środku, więc serce bije. To była kolekcja jesień-zima 2019-2020. Także i płaszcze, coś na zimę, coś na jesień. Także myślę, że mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie.
I ile łącznie kreacji dzisiaj zaprezentowałaś?
29 looków było.
Powiedz, jakie przede wszystkim tutaj kolory dominują, jakie to są tkaniny, jakie są dodatki?
No, przede wszystkim chciałam troszeczkę złamać konwenanse i nie iść zwyczajnie, jak idziemy szaro na jesień albo czarno, dlatego tutaj bardzo ostre kolory. Zarówno chabrowy, jak i wrzosowe, fuksja, pojawiła się trochę czerni z bielem, oczywiście wieczorowo, jak najbardziej, żeby elegancko było. Natomiast chciałabym, żebyśmy my kobiety odważyły się nosić bardzo wyraziste kolory, bo naprawdę jesteśmy w stanie do każdej sylwetki dopasować takie kolory.
Powiedz, skąd czerpiesz inspirację, tworząc poszczególne kreacje?
To jest najtrudniejsze pytanie, które zawsze jest zadawane. Tak naprawdę z otoczenia, z potrzeb klientek. To jest dla mnie chyba najważniejsze. To, w czym się dobrze, komfortowo czujemy. Mamy się dobrze czuć, a potem dobrze wyglądać. Więc myślę, że staram się tworzyć taką kolekcję, która te dwa tak naprawdę słowa zawiera w sobie.
Nasuwa się pytanie, czy zawsze chciałabyś być projektantką modową? Czy to właśnie wynika z twojego dzieciństwa, z marzeń, czy z czegoś innego?
Pasja wzięła się z dzieciństwa, trwa do dzisiaj. Także zaraziła mnie najbliższa osoba z rodziny i mam nadzieję, że długo tak jeszcze będzie. Chciałabym po prostu w modzie pracować i ubierać kobiety, nie tylko Polki, mam nadzieję.
I na samo zakończenie, kiedy będziemy mogli podziwiać kolejny twój pokaz oraz gdzie można będzie nabyć te kreacje, które dzisiaj mogliśmy podziwiać.
No, będzie oczywiście wiosna, lato, nie zaprzestaję pokazów, prezentacji marki, bo oczywiście to jest podstawa, też tak uważam, także będę zapraszała, informowała. Jeśli chodzi o kolekcję, to oczywiście mam studio, do którego zapraszam klientki w Warszawie na miejscu i wtedy mierzymy, szykujemy na miarę każdy garnitur, każdą kreację. Studio mam na warszawskich Kabatach, także każdy z Warszawy lub spoza Warszawy może dojechać. Tam mieści się cała pracownia na miejscu, czyli tam zbieramy miarę, tam kroimy, tam cała technologia, produkcja i oczywiście odbiory, i zarówno oczywiście sprzedaż tak samo.